Żmud. Mamy ryzykować, że lekarz posadzą na tronie kobietę Ulfrika?
Udało mi się ustalić, gdzie spoczywa wyszczerbiona korona. Dasz wiarę?
Przecież ona odda Skyrim elfom na srebrnej tacy.
Jestem tego pewien. No, prawie pewien. Ruszamy do Korvanjund. Jeżeli faktycznie pochowano tam króla Borgasa, to wchodząc tam z pewnością napytamy sobie biedy. Reszta gromowładnych zbiera się już pod grobowcem. Dołączę tam do was, jak tylko tu skończę. Nie znasz tego starożytnego poematu? Smoczą moc dzierży, by dać radę zimie. Mróz najdotkliwszy bez lęku pokona. Król nasz najwyższy, to jego imię. A skroń jego zdobi wyszczerbiona korona. Już za czasów króla Haralda, a może i jeszcze dawniej, najwyższym atrybutem władzy w Skyrim była wyszczerbiona korona. Wykonano ją z kości i kłów starożytnych smoków. Podobno tli się w niej moc każdego króla, który ją przywdział. Nie wiem, ile w tym prawdy, ale gdy Ulfric zdobędzie wyszczerbioną koronę, kto się odważy nazwać go uzurpatorem? Wszyscy wiedzą, że korona przepadła, gdy śmierć dosięgła króla Borgasa, podczas którejś z tych jego cholernych alesjańskich kampanii. Ale mówi się też, że królewskie zwłoki po cichu wróciły do Skyrim, gdzie pochowano je razem z koroną. Niestety po wojnach o sukcesję nie zachowały się żadne zapiski wskazujące na położenie grobowca. Dzięki informacjom od pewnego źródła, którego tożsamość zachowam w tajemnicy, udało mi się ustalić prawdopodobne miejsce spoczynku króla Borgasa, Korvanjund. Jeżeli korona istnieje, to tam ją znajdziemy. Owszem, król Borgas zginął w obławie na wielkich łowach i tylko bogowie wiedzą, jakimi diabelskimi mocami te przeklęte elfy pokalały jego szczątki. A klątwy to nie wszystko. W końcu królewskie grobowce zawsze pełne są pułapek na złodziei, nieprawdaż? No, ale bez obaw. Dla gromowładnych to żadna przeszkoda. Co takiego? Od kiedy to człowiek musi mieć powód, aby stanąć w obronie rodziny i ojczyzny? To cesarstwo i ci cholerni obcokrajowcy potrzebują powodów.
Nie tego cesarstwa. Cały świat odetchnie z ulgą, jak ten moloch upadnie. Skyrim też. Przelewałem krew za cesarstwo, gdy ruszyło ono na wojnę z Dominium. Walczyłem jak jeden z nich. I po co? Żeby patrzeć, jak cesarstwo pada na kolana przed tymi elfimi bydlakami, a jego włodarze podpisują papier, który zniszczy samo serce państwa. Żeby widzieć, jak wyrzekają się Talosa. Nie, takiemu cesarstwu służyć nie będę. I chętnie wypatroszę każdego, kto spróbuje mnie do tego zmusić. I właśnie dlatego powinniśmy to zrobić. Korona da ci prawo do tronu, którego nikt nie podważy.
Korona nie czyni króla.
Nie, co ty tu robisz? Szoruj. Najpierw wykopiemy te talmorskie ścierwa i ich cesarskie marionetki z kraju, a potem przywrócimy Skyrim do dawnej świetności. Jak już się z tym uwiniemy, ruszymy na Dominium, żeby pokazać tym spiczastouchym gnojom, że nie każdy człowiek godzi się na bycie ich niewolnikiem. Nie musisz na mnie czekać.
Istnieje.
Ale oczywiście, że istnieje.
Witaj.
I to właśnie ona stanie się symbolem naszej sprawy. Zastanów się. Wyszczerbiona korona. Witaj, Ilfilcie.
A! Wiedziałem, że się przyłączysz. To wspaniała wiadomość. Razem odzyskamy Skyrim, prawda? Cieszę się, że będziesz tam ze mną. To miejsce mrozi mi krew w żyłach i nie obchodzi mnie, kto o tym wie. Te stare ruiny. Mój ojciec zawsze kazał mi trzymać się od nich z daleka. To dobra rada. Nieważne. Mamy robotę i nic nam nie przeszkodzi. Witaj, Galmarze.
Jak wygląda? Legioniści? Tutaj? Cholerni cesarscy szpiedzy? No nic, przynajmniej się zabawimy. Te harcerzyki chyba jeszcze nie wiedzą, że tu jesteśmy. Masz ochotę na jatkę cesarskich w imię wolności Skyrim? Nawet cesarscy czasem wypuszczają patrole.
Jest zimno jak w brzuchu lodowego upiora.
Ruszać się!
Poza tym jacyś cesarscy obozują przy wejściu i grzeją się przy ogniskach.
Zaczynamy? I to mi się podoba. Słuchajcie no! Obecność cesarskich nie istnieje przypadek.
Niech cię talerz zgładzi!
Takie walki to ja lubię.
Hej, uważaj!
Wybierz cel i go zlikwiduj. Atakujemy na moją komendę. To twoja chwila. Pokaż, na co cię stać. Za Skyrim! Ej! Mam cię!
Litości! Żeby tylko mieć siłę.
Greta, Edgar, pilnujcie wejścia. Nie chcemy, żeby zaskoczyli nas.
Tego!
Zabijcie się!
Uważaj!
Było na tyle.
Cesarstwu!
Ostrożnie.
Nie podoba mi się to. Idealne miejsce na...
Ale nie ma innej drogi.
Na pewno? No, to prawda. To może jednak powinniśmy się lepiej rozejrzeć po okolicy, co? Ruszymy z pomocą. Tylko dobiegną nas odgłosy walki. Nie można pozwolić, by ostrzegli resztę. Uważajcie, przed nami z pewnością jest ich więcej. To tam.
Niech ktoś coś zrobi.
Hej, uważaj!
Niech cię Talos zgładzi!
Hej, uważaj!
O, komnata opowieści. Jesteśmy blisko.
O, słyszałam o tym. Na tych ścianach podobno przedstawiono historię starożytnych, którzy zbudowali to miejsce.
Szkoda, że nie możemy odczytać tych rytów. Kto wie, jakie skrywają.
Tajemnice.
To jakiś szpon. Chyba fragment posągu. Ciekawe, do czego służy. Dobra robota. Trzymać się, nie rozpraszać mi się. Diabli wiedzą, co znajdziemy tam na dole. Do dzieła, chłopcy. Rozejdźcie się i sprawdźcie, co my tu mamy. Rób swoje. Spróbuj jakoś otworzyć bramę. Szukaj dalej. Na pewno można to jakoś otworzyć. Jak idzie? Masz już coś? Widzisz może jakąś fajkę? Elegancko! No, ruszać się, panowie. To jest... Nie koniec.
Uwaga!
Spokojnie. Tym okrakiem.
Moja krew ma piękny, szkarłatny kolor. Zdychaj do cholery. Miejmy nadzieję, że więcej ich tu nie ma. Za mną! Zbadamy to. Wyjście.
Czekaj do piekła!
Przeklnie! Niech cię przeklnie!
Przeklę! Dlaczego nie chcecie umrzeć?
O, przepraszam. Wkrótce wyrusz. Ten stary niedźwiedź miał rację, <laughs> niech go diabli. Były jakieś kłopoty?